Zgodnie z zapowiedzią w tym odcinku zobaczymy, jak prezentuje się najlepsza jedenastka w historii reprezentacji Polski, złożona z zawodników urodzonych na Podkarpaciu. Już na wstępie zapewniam, że pod wieloma aspektami będzie bardzo ciekawie. Żaden z bramkarzy wywodzących się z tego regionu Polski nie osiągnął z kadrą niczego wielkiego, zatem na tej pozycji miejsce zajmuje sympatyczny i ogólnie lubiany, a jednocześnie bardzo solidny Bogusław Wyparło. Interesując się naszą piłką klubową, nie można nie kojarzyć Bodzia W, który w Ekstraklasie rozegrał trzysta pięćdziesiąt dziewięć meczów. Skradł serca przede wszystkim kibicom Łódzkiego Klubu Sportowego, z którym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wywalczył Mistrzostwo Polski. W kadrze wystąpił w trzech meczach towarzyskich. Na prawej stronie obrony jedna z najbarwniejszych reprezentacyjnych postaci ostatnich lat, która swoje najlepsze czasy w kadrze przeżywała pod wodzą Adama Nawałki. Mowa oczywiście o Arturze Jędrzejczyku. Piłkarz z Dębicy jest ceniony za wszechstronność, bo nie ma w defensywie pozycji, na której nie mógłby wystąpić. Na Euro dwa tysiące szesnaście grał na lewej stronie, gdzie z dużym powodzeniem zastępował kontuzjowanego Macieja Rybusa. Oprócz tego, że na boisku gwarantuje jakość, zapewnia również znakomitą atmosferę, co podkreślają wszyscy zawodnicy, którzy kiedykolwiek mieli przyjemność współdzielić z nim szatnię. Autor jednej z najefektowniejszych i niezapomnianych cieszynek. Gola zdobytego w towarzyskim meczu przeciwko Szwajcarii w dwa tysiące czternastym roku świętował na trybunach. Na tę chwilę ma na swoim koncie czterdzieści spotkań w biało-czerwonych barwach i nic nie wskazuje na to, by jego dorobek nie został powiększony. Obok Jędzy Mariusz Kukiełka. W Ekstraklasie debiutował w barwach Siarki Tarnobrzeg w wieku niespełna szesnastu lat, a na debiut reprezentacyjny musiał poczekać jeszcze nieco ponad cztery lata. Nigdy nie decydował o jej sile. W meczach o stawkę rzadko występował w podstawowym składzie. Zasłynął przede wszystkim golem w meczu eliminacji do Mistrzostw Europy dwa tysiące cztery, w którym kadra Zbigniewa Bońka niemiłosiernie męczyła się z amatorami z San Marino. Kilka miesięcy wcześniej był brany pod uwagę podczas ustalania kadry na Mundial dwa tysiące dwa, jednak ostatecznie nie poleciał na azjatycki turniej.
Partnerem Kukiełki na środku defensywy zostaje Seweryn Gancarczyk. Zawodnik, który przed mundialem dwa tysiące szóstym notował bardzo dobre występy na lewej stronie Metalista Charków, nie był za bardzo kojarzony przez polskich kibiców. Gancarczyk od lat występował bowiem na Ukrainie, zatem mało kto widział go w akcji. W czerwcu został powołany przez Pawła Janasa, rozegrał dwa mecze towarzyskie i znalazł się w kadrze na światowy czempionat. Na środku obrony wylądował w ostatnich latach swojej kariery. Był już zawodnik, który rozkochał w sobie kibiców L K S-u, teraz pora na ulubieńca kibiców Widzewa. Wiesław Cisek był jeszcze bardziej wszechstronny niż wspomniany Artur Jędrzejczyk. Grywał na każdej formacji, od ataku przez pomoc po obronę. W reprezentacji trener Wojciech Łazarek ustawiał go właśnie na lewej stronie defensywy. Jego pierwszym wyborem był jednak Dariusz Wdowczyk, przez co Cisek w reprezentacji wystąpił jedynie dwanaście razy. Drugą linię otwiera pomocnik, który dorobił się pseudonimu Atmosferic. Sławomir Peszko został tak ochrzczony przez kibiców, którzy nie mieli wątpliwości, że zostaje powoływany do kadry Adama Nawałki tylko po to, by robić atmosferę. Jest bohaterem zdjęć, które słychać. Inni podejrzewali, że obecność w reprezentacji zawdzięcza przyjaźni z Robertem Lewandowskim. Być może w jednym i drugim przypuszczeniu jest co najmniej ziarenko prawdy, jednak nie ulega wątpliwości, że większość powołań otrzymał za to, jak prezentował się na boisku. W Lechu Poznań był motorem napędowym w drodze po Mistrzostwo Polski w dwa tysiące dziesiątym roku, a później z powodzeniem grywał w pierwszej i drugiej Bundeslidze w barwach Kolonii. Z uwagi na swój krewki charakter został wykluczony z kadry przez Franciszka Smudę, przez co ominęły go Mistrzostwa Europy w dwa tysiące dwunastym roku. Kibice są mu wdzięczni przede wszystkim za gola w wyjazdowym starciu przeciwko Irlandii w eliminacjach do Euro dwa tysiące szesnaście. Co ciekawe, tylko dwa z czterdziestu czterech meczów w narodowych barwach rozegrał w pełnym wymiarze czasowym. Mózgiem drużyny zostaje Leszek Pisz, według wielu posiadacz najlepiej ułożonej nogi w historii Legii Warszawa. Gdy podchodził do rzutów wolnych, bramkarze rywali drżeli tak, jakby ustawiał piłkę na jedenastce. Grą klubu z Łazienkowskiej dyrygował nie tylko na krajowym podwórku, ale i w Lidze Mistrzów w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć. Niestety, nigdy nie znalazł należytego uznania w oczach reprezentacyjnych trenerów. Szkoda, bo piłkarzem był wybitnym, a jego kariera mogła być jeszcze bardziej owocna dzięki występom w kadrze.
Na lewej stronie, nieco z konieczności, nominalny defensywny pomocnik Łukasz Trałka. Nigdy nie mówiło się o tym, że na dłużej zagości w kadrze narodowej. Szczyt swojej formy uzyskał po trzydziestce, a wówczas zniknął już z radarów selekcjonerów. Wcześniej uzbierał w reprezentacji siedem występów, z czego trzy zawdzięcza słynnym zimowym zgrupowaniom polskich ligowców. Zdecydowanie najsolidniej wygląda formacja ofensywna. Zacznijmy od człowieka orkiestry, Wacława Kuchara. O tej wielkiej i interesującej postaci opowiem znacznie więcej przy innej okazji. Dzisiaj zaledwie kilka informacji w telegraficznym skrócie. Wszechstronność i sportowe zacięcie sprawiły, że legenda Pogoni Lwów reprezentowała Polskę nie tylko w piłce nożnej, ale i w hokeju na lodzie, łyżwiarstwie oraz lekkoatletyce. Czterokrotny mistrz Polski w barwach swojej ukochanej Pogoni sięgał też po mistrzostwa kraju w biegu na osiemset metrów, biegu na czterysta i sto dziesięć metrów przez płotki, skoku wzwyż, trójskoku i dziesięcioboju. Na arenie piłkarskiej niezmierzoną przyjemność sprawiało mu strzelanie goli. Powiedział nawet:
Okropnie lubiłem trafiać do bramki i w ogóle wygrywać.
Ponadto brał aktywny udział w pierwszej wojnie światowej, między innymi broniąc Lwowa w wojnie polsko-ukraińskiej. Obok Kuchara kolejna wielka klubowa legenda, tym razem Cracovii, Józef Kałuża. Zawodnik słynący ze znakomitego prowadzenia piłki, nazywanego w jego czasach wózkowaniem, zachwycał publikę wszędzie tam, gdzie tylko się pojawił. Kibice, którzy pamiętali jego poczynania z futbolówką, stwierdzili, że dopiero w latach osiemdziesiątych światu ukazał się zawodnik, do którego można by porównać Kałużę. Był nim Diego Maradona, przez co pojawił się slogan Józef Kałuża, Maradona z Podgórza. Już podczas kariery mocno fascynowały go smaczki taktyczne, co sprawiło, że został później trenerem. Reprezentację Polski prowadził na Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku oraz na Mundialu tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na zapalenie opon mózgowych. Niespełna rok później pojawiło się lekarstwo z penicyliną, które mogłoby pomóc w walce z chorobą. Przed śmiercią pisał podręcznik do nauki taktyki piłkarskiej, który niestety zaginął, zatem nigdy nie został wydany.
Gdy wspominamy zwycięski remis na Wembley z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, najczęściej wymieniamy nazwiska dwóch zawodników: Jana Tomaszewskiego i Jana Domarskiego. Ten pierwszy bronił, a ten drugi strzelał. Obaj rok później pojechali na Mistrzostwa Świata do R F N, jednak poważną rolę na tym turnieju odegrał tylko ten pierwszy. To, że napastnik czempionat przesiedział na ławce, było zaskoczeniem nawet dla Andrzeja Szarmacha, który zajął, wydawałoby się, należne Domarskiemu miejsce w pierwszym składzie. Jak doskonale wiemy, trenerski nos Kazimierza Górskiego nie zawiódł. Z uwagi na fakt, że w połowie lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku dysponowaliśmy znakomitymi napastnikami, a dodatkowo po ciężkiej kontuzji do kadry wrócił Włodzimierz Lubański, mecz na wodzie przeciwko Niemcom Zachodnim był dla bohatera z Wembley ostatnim występem w biało-czerwonych barwach. Został zatem zapamiętany głównie przez pryzmat gola, dającego nam awans na historyczny mundial. Pod poprzednim filmikiem tej serii pisaliście, bym w następnej kolejności przeanalizował województwo łódzkie, więc tak właśnie zrobię. Jednocześnie zachęcam Was do składania kolejnych propozycji.